Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj to będzie krótki odcinek, ale myślę, że będzie przydatny, bo dzisiaj pokażę Wam, jak mieć więcej F P S-ów w Minecrafcie. No dobrze, tak więc kiedy klikam sobie F trzy, mam około dwieście F P S-ów, prawie że trzysta, zależy gdzie popatrzę i w ogóle. No, także żeby to zmienić, wchodzimy sobie w opcję Video Settings i tutaj dajemy sobie Smooth Living Level na off, Smooth Living na off i grafikę dajemy sobie na Fast. Oczywiście z tą grafiką Fast wszystko wygląda brzydziej, bo teraz wam pokażę nawet, jak liście drzew, zobaczcie, wyglądają dużo gorzej, no ale jeśli chcemy mieć płynnego, nie zacinającego się Minecrafta, to musimy trochę się poświęcić. No ale dobrze. Kolejną rzeczą, słuchajcie. Yy, a, zobaczmy, ile teraz jest F P S-ów. No, od razu więcej, bo około trzystu. Także sami widzicie, że to pomaga. No dobrze. Kolejną i w zasadzie ostatnią rzeczą, którą radziłbym wam zmienić, jest render distance. To jest jakby zasięg widzenia. I to zmienia tak naprawdę najwięcej, bo jak teraz dam sobie na tiny, najmniejszy jaki się da, to widzicie, że co prawda mam mało widzę, ale patrzcie, ile jest teraz F P S-ów. O, około siedmiuset, sześćset czasami. Także mówię, to pomaga. No i w sumie to by było na tyle. Jak mówiłem, to był krótki odcinek, ponieważ chciałem wam tylko pokazać, co zrobić, żeby wam Minecraft płynnie chodził. Także trzymajcie się, cześć.